Wiadomości z powiatu nyskiego. W sobotę 21 stycznia w Kałkowie odbyły się wojewódzkie uroczystości upamiętniające więźniów obozu Auschwitz-Birkenau, zamordowanych w styczniu 1945 roku podczas Marszu Śmierci na terenie gminy Otmuchów. Uroczystości, których współorganizatorem był burmistrz Otmuchowa Jan Woźniak, rozpoczęły się od mszy świętej w kościele parafialnym w Kałkowie. W wydarzeniu uczestniczyły władze województwa, samorządowcy oraz poczty sztandarowe harcerzy, szkół i służb mundurowych. Obecni byli także byli więźniowie niemieckich obozów koncentracyjnych. Po mszy świętej uczestnicy uroczystości przeszli na cmentarz parafialny w Kałkowie, gdzie przed tablicą upamiętniającą ofiary mordu zostały złożone wiązanki kwiatów. Ostatnim punktem obchodów była uroczysta akademia w miejscowym Domu Kultury, przygotowana przez nauczycieli i uczniów ze szkół z Kałkowa i Jarnołtowa.
Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, wykwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta Już, kto pod nim śpi.
W styczniu 1945 roku Niemcy, uciekając przed Armią Czerwoną, ewakuowali więźniów Auschwitz oraz podległych podobozów. Pędzono ich na zachód, gdzie mieli być wykorzystywani jako tania siła robocza.
Dzisiejsze uroczystości upamiętniają 72. rocznicę Marszu Śmierci. Marsz Śmierci była to ewakuacja więźniów obozu KL Auschwitz oraz podobozów tego obozu, głównie w okolicach dzisiejszej Blachowni, Kędzierzyna, a także więzień na trasie pomiędzy Bytomiem, Mysłowicami a Kędzierzynem. Kilka tras prowadziło przez dzisiejszy powiat nyski, a konkretnie południową część powiatu nyskiego. Dokładnie nie wiemy, ile ich było, na pewno nie mniej jak 7. Zginęło bardzo wiele osób. To była najbardziej tragiczne wydarzenie II wojny światowej na ziemi nyskiej. Ani oblężenie Nysy i zdobycie Nysy, ani walki w okolicach Korfantowa nie pochłonęły tyle ofiar, co właśnie Marsz Śmierci. Praktycznie na każdej miejscowości, która znalazła się na trasie tego marszu, znajduje się zbiorowa mogiła więźniów. Było kilka tras, które prowadziły od strony Głubczyc na Prudnik i z Prudnika na Głuchołazy. Kilka tras prowadziło bardziej na północ od strony Ścinawy na Stary Las i później Polskich Świętów i te kierowały się w stronę granicy późniejszej czechosłowackiej, protektoratu Czech i Moraw. Wiemy, że kilka tras przekraczało granice, bo z relacji udało się ustalić, że więźniowie nocowali również w Kolnowicach koło Mikulowic. Wiemy, że kilku zmarło lub zostało zamordowanych w Wielkich Kuneticach, czyli południowej części Sławniowic. Tam znajduje się mogiła z datą 29 stycznia, a następnie kierowali się w stronę Bilej Wody, czyli za Paczków, za Jawornik.
Tym samym w uroczystościach wziął także udział przedstawiciel strony czeskiej, starosta Widnawy Rostislav Kaczora. Podczas uroczystości w Kałkowie obecni byli także byli więźniowie niemieckich obozów koncentracyjnych, którzy ze łzami w oczach opowiadali swoje tragiczne historie.
Jak już rodzice moje zginęli, bo we wrześniu nas przywieźli, to był wrzesień, październik, listopad. Na święto Bożego Narodzenia już nikt nie żył. Jak mi matka umarła, to ja wyszedłem z baraku, pobiegłem na boso szukać matki. Wyleciałem za barak, patrzę, tam szopka stoi, szopkę otworzyłem, a w tej szopce same trupy od dołu do góry.
Same trupy były. No to zamknąłem z przerażenia, z płaczem. Poszedłem do baraku.
Tak jak całe życie potrafiłam odsuwać od siebie te straszne chwile, tak teraz, kiedy jestem na emeryturze, zaczynają wracać mi pewne momenty z tego okresu. Bo mówię, dzięki Bogu, że w mojej pamięci nie zapisały się na trwałe te wszystkie tragedie, które tam się działy. Moja pamięć była białą kartą. Natomiast teraz, kiedy jestem właśnie już na emeryturze, to chwilami wracają, pojawiają się obrazy. Ja je szybciutko zapisuję, żeby po prostu nie uciekały pamięci i zbieram w jedną całość, żeby po prostu te wspomnienia kiedyś gdzieś komuś zostały. Byliśmy bardzo głodni, bardzo głodni, bo ja byłam jeszcze z rodzeństwem. I szukaliśmy, bo tu na śniadanie była kromka chleba, czarna kawa, garnuszek czarnej kawy i na kolację, na obiad pół litra zupy, takiej z brukwi czy tam z czegoś. I na kolację był chleb z czarną kawą. No i byliśmy bardzo głodni. Tato, jak to, bo tato był z nami, więc on dzielił nam biedakom te kromeczki, ale nie zawsze one wytrwały do końca, bo zawsze jakieś robaki zjadły. Więc postanowiliśmy w grupie dzieci iść do ogrodu, tam gdzie byli zatrudniani ludzie dorośli, i zbierali pomidory. I myśmy te pomidory też pozbierali, poubieraliśmy takie duże ciuchy i powkładaliśmy te pomidory pod, tak żeby przenieść, żeby coś zjeść. Prowadził całą tą grupę SS i w momencie, kiedy zobaczył, że tu nam coś wystaje, że za bardzo popuchliśmy, stanął, zatrzymał grupę, kazał wszystko otworzyć, wysypać, podeptał. Tak na ulicy podeptał, a nas pod taką nachają, ja nie wiem jak to się nazywa, taki bykowiec czy coś takiego, tłukł i do samego obozu nas pędził. To było straszne, to było straszne. I ten głód, właśnie ten głód to się przebijał cały czas, bo nawet i w Stargardzie Szczecińskim, jak już byliśmy, to ja powiem taką sytuację ciekawą może, bo już byłam troszkę starsza, już troszkę wiedziałam więcej. Jak nas przewieźli, przeprowadzili przez bramę, więc od razu zostaliśmy poddani tak zwanej dezynfekcji. Więc wszystkie ubrania, dorośli, dzieci, młodzi, starzy, dziadkowie, babcie, wszyscy porozbierali nas nago. Oczywiście, że my, biedne dzieci, myśmy tylko patrzyli, co to się dzieje, bo nikt nic nie wiedział, I potem nas posypywano jakimś straszliwym proszkiem. Ja jeszcze byłam poparzona, więc to mnie przeokropnie bolało. I strasznie płakaliśmy.
O Marszu Śmierci wiemy coraz więcej, ale nadal pojawiają się świadkowie i nowe informacje, podkreśla historyk dr Paweł Szymkowicz.
Kilkanaście lat temu w Głuchołazach zgłosił się do Urzędu Miejskiego pan Leon Foksiński, który twierdził, że uratował się, uciekł właśnie z Marszu Śmierci w okolicach Głuchołaz. Miałem okazję szukać z nim miejsc, które zapamiętał. Trudno to było ustalić, ponieważ szukaliśmy po trasach, które już były opisane. Okazuje się, że pan Leon, który był więźniem więzienia w Mysłowicach, a później w Bytomiu, szedł zupełnie inną trasą. Między innymi nocowali w Konradowie na późniejszym przejściu granicznym. Ta trasa, ten szlak Marszu Śmierci nie jest jeszcze opisana. Pan Leon złożył relację bardzo ciekawą, interesującą o tragicznych wydarzeniach, które miały miejsce w Konradowie. Mianowicie miało być tam zamordowanych 138 więźniów, jakby za to, że niektórym udało się w nocy uciec. Niestety relacja pana Leona Foksińskiego jest jedyną, którą znamy. Nie możemy ją z niczym skonfrontować. Nie mamy innego źródła, które by tę relację skonfrontowało. Niemniej pozostaje wierzyć na słowo, bo pan Leon świetnie opisywał miejsca, w których był. Pan Leon to jest człowiek, który złapany później przez żandarmów, on nie był ubrany w pasiaku, bo on, jak powiedziałem, on był więźniem więzienia w Bytomiu, później w Mysłowicach, także był w cywilnym ubraniu. Udało mu się, pomimo złapania przez żandarmów, ocyganić ich, że zgubił się w trakcie ewakuacji człowieka, u którego pracował i udaje się w kierunku zachodnim. Wówczas to żandarmi zagnali go na cmentarz w Głuchołazach, gdzie kopał grób dla tych, którzy w czasie tego marszu zginęli. Także tych 16 więźniów, którzy pochowani są na cmentarzu w Głuchołazach, to okoliczności ich pochówków znamy właśnie od bezpośredniego świadka, czyli pana Leona Foksińskiego. I proszę sobie wyobrazić, jak prowadziłem go po Głuchołazach, pokazywałem piekarnię, w której brali chleb dla SS-manów, inne miejsca, to kiedy wchodziliśmy na cmentarz, to już nie ja jego, tylko on mnie prowadził właśnie do miejsca grobu oświęcimskiego. Świadkami byli głównie robotnicy przymusowi, którzy wtedy przebywali w okolicach Nysy, a także ci Niemcy, którzy jeszcze nie zostali stąd ewakuowani po II wojnie światowej. Komisja do spraw badania zbrodni hitlerowskich spisała ich relacje. Chociażby ze Starego Lasu mamy dobry opis od pana Józefa Machatę który dzisiaj już niestety nieżyjącego, który pozostał tutaj w Starym Lesie, później mieszkał w Głuchołazach i szczegółowo opisał, ale też nie okoliczności śmierci, tylko już pochówku, czy dokładnie to, co dzisiaj na mszy ksiądz mówi, bo to widać, że w każdej miejscowości scenariusz był identyczny. Zaprowadzali ich do jakiejś większej stodoły, tam spali na gołej ziemi, na betonie, a rano szli dalej. Ci, którzy zmarli, byli pochowani właśnie w takich miejscach jak tutaj w okolicy, nie zawsze na cmentarzu, nawet rzadko kiedy na cmentarzu, bo dzisiejsze mogiły Marszu Śmierci są na cmentarzach, ale one były przeniesione dopiero w 1945 roku jesienią po ekshumacjach.
Gdzie jesteśmy, tam wolność i zew. Wspólnie walczymy, przelewamy krew. Tak było zawsze, tak musiało być. Ktoś musiał walczyć, aby ktoś mógł żyć. Tysiące mogił wśród kwiecistych pól. Przerwane życia, nieskończony ból. Tysiące mogił wśród kwiecistych pól. Przerwane życia, nieskończony ból.